Witam, pozdrawiam serdecznie na Pykpafie, czyli le leśnej fajce drewnianej. Jakby to powiedział doktor Sherlock Holmes i doktor Watson, panowie nie wyglądają na dżentelmenów. Ogólnie to jest fajka z gruszy. Wzięło się to od czytania książek typu Sherlock Holmes, Antony Beevor poleca tego y, wydawcę D-Day, Normandia, y, Druga wojna światowa, ponad tysiąc stron bardzo pięknie opisanych. Pykam sobie fajeczką. Ej, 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 oj, Lucia, oj, Marusia. No tropie profesora Moriartego. Watson mi zaginął. Wiecznie mi ginie ten Watson. Ej, kurde, kurde. Chciałbym podziękować ślicznie za oglądalność tym, którzy mają siłę za oglądać, słuchać, nie być wytrwałym. Bo trzeba być mega wytrwałym, żeby mnie słuchać. Nic nie mówiłem przez jakiś czas, gdy już napawam się fajką drewnianą. Tak się ona prezentuje. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Dashboard.